Proszę Państwa, żyjemy w dziwnych i niebezpiecznych czasach, w których trudno się nawet połapać, co się dzieje, a zwłaszcza u nas w Polsce, jakie prawo w danej chwili obowiązuje. Bałagan się robi okropny i nawet ludzie interesujący się polityką czy znający prawo mają problemy ze zrozumieniem tego, co się dzieje, zaakceptowaniem i jasnością, jakie przepisy są obowiązujące i prawidłowe. Za czasów PiSu też już były różne dziwne rzeczy, tak jak pan Kaczyński poniekąd zainicjował prowokację przeciwko swojemu wicepremierowi Lepperowi, za co właśnie zostali ostatecznie w końcu teraz skazani pan Kamiński i Wąsik. I po tylu latach niektórzy się śmieją, że to jest zemsta, prawda, Leppera zza grobu. Zostali w końcu skazani, a nawet wczoraj po interwencji w Pałacu Prezydenckim aresztowani. A to wszystko jest naciąganie przez obydwie strony prawa, raz w jedną, raz w drugą stronę. Każdy sobie interpretuje tak, jak jemu jest wygodnie. Jak pan Duda był jeszcze tam doradcą czy prawnikiem u prezydenta Lecha Kaczyńskiego, to twierdził, że ułaskawić można dopiero po prawomocnym wyroku ostatecznym. A teraz sam zrobił inaczej i dalej nie chce robić ponownego ułaskawienia, no bo tak jest poniekąd wygodnie. Tusk ze swoją ekipą chce ograniczyć ludziom dostęp do informacji, przejąć media publiczne, natomiast ci od pana Kaczyńskiego z kolei też chcą poniekąd awantury i zwołują demonstracje i nie wiadomo, czy ta izba, która jest pod ich wpływem w Sądzie Najwyższym, nie unieważni wyborów. Więc proszę Państwa, no z każdej strony jest po prostu cyrk i nieporozumienie, zamiast szukać jedności, porozumienia. Więc pozostają nam tylko wielkie modły Yy, wzywanie yy, stron do opamiętania, no i przede wszystkim bezzwłoczna intronizacja Chrystusa jako Króla Polski, która nas może uratować. A jak to wszystko nie pomoże, to się może skończyć to jakąś kryterium ulicznym, stanem wyjątkowym, nawet wojną domową, ale mam nadzieję, że tak zwane prześwietlenie sumień, które lada chwila powinno nastąpić, chyba od wszystkiego nas uratuje i ludzi oświeci, co daj Boże. Amen, amen, amen.